Vacations out in Musha K, daydreaming on a rainy day.
I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby,
In California, much like Arizona, my eyes don't shed tears, but boy, they pour when I'm thinking about you. No, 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 I've been thinking about you, you know.
Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik, a zarazem na ostatni filmik z serii walentynkowej i dzisiaj mam dla Was taki miszmasz, czyli dekoracje do pokoju, pomysły na prezenty na walentynki i jeden przepis y, na śniadanie. W zasadzie zrobiłam tylko ten przepis, dlatego y, że mam taką foremkę ładną, y, którą potem zobaczycie i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także tak i głównie, głównie y, będzie to y, D I Y właśnie z tą pianką. Po prostu mam teraz y, obsesję na, to, na tą piankę, ale musicie <laughs> uważać na nią, bo potem po całym domu po prostu jest pełno tego brokatu. Cała, y, cała jestem teraz pewnie też w brokacie. Y, I trzeba właśnie uważać i odkurzyć wszystko potem, bo się strasznie, strasznie sypie właśnie ten brokat z tej pianki. Ona jest samoprzylepna i właśnie głównie y, będą D I Y z tej pianki. Ja ją kupiłam w Empiku za pięć złotych albo za dwa, nie pamiętam, dam Wam info na dół, y, na dole, jeżeli właśnie znajdę y, na stronie Empika te pianki. Także to by było na tyle i jak zwykle znikamy i przechodzimy do filmiku. Hop! I na początku będzie ramka z brokatową strzałką. I ja sobie wydrukowałam tako, taki kształt strzałki z serduszkiem z Google, także wszystko będzie na dole w opisie, linki. I odrysowuję sobie tą y, strzałkę na brokatowej piance samoprzylepnej z Empika. I wycinam teraz. I jak już sobie wytnę tą y, piankę, to y, przechodzę do białej kartki i odrysowuję sobie wielkość ramki. I przy, przyklejam właśnie sobie na tą białą kartkę tak wzdłuż tą strzałkę, obracam, zamykam ramkę i mamy właśnie gotowy obrazeczek.
I teraz będą brokatowe serduszka i możecie je powiesić na ścianę lub na karnisz. Ja powiesiłam właśnie na karnisz i znowu właśnie biorę tą brokatową piankę z Empika, wycinam sobie serduszka i ja wycięłam sobie tych serduszek chyba osiem. I teraz biorę taki kremowy filc i też robię to samo i wycinam też osiem tych serduszek. I jeżeli nie chcecie, to nie musicie właśnie wycinać z filcu tego, tylko możecie wyciąć z tych brokatowych pianek, bo one są samoprzylepne, a w Empiku jest strasznie, strasznie duża gama kolorystyczna tych pianek, także bardzo super. I teraz biorę taką słomianą, słomiany sznurek z Tesco i odklejam sobie właśnie te samoprzylepne serduszka i przyklejam do siebie. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I teraz obcinam to, co tam odstawało, kawałek tej pianki, żeby właśnie wszystko było równo. I teraz biorę ten filc, robię dziurkę sobie, tu mam akurat skalpel, możecie sobie nożyczkami zrobić tą dziurkę i przeplatam sobie przez ten sznurek. I zrobiłam sobie dwie dziurki, jedną na górze, drugą na dole. I teraz właśnie przeplatam ten sznurek, jak możecie zobaczyć. I tak to się wszystko prezentuje. I udekorowałam sobie jeszcze pokój tak, że wzięłam sobie taki wazon z Ikei, to jest taka butelka i wsypałam do tego takie kamyczki, które miałam w domu. I możecie w jakimś, też w Ikei znaleźć takie kamyczki, w, jak, w Rossmannie chyba też są takie kamyczki ozdobne. Yy, I do tego włożyłam sobie taki, taki patyczek z serduszkiem i myślę, że to się fajnie prezentuje i tak to wygląda. A patyczek dostałam od mamy, także nie wiem, gdzie możecie dostać coś takiego. I teraz będzie brokatowy świecznik, taki różowy, właśnie na walentynki. I na początku stopiłam sobie swoją y, starą świeczkę, przetopiłam, która właśnie mi się źle spaliła, ale możecie spokojnie kupić, w Rossmannie są te z Bolsis, moje ukochane świeczki w takich słoiczkach, także spokojnie możecie sobie taką świeczkę zakupić. I teraz biorę sobie klej Wikol i pędzelek i smaruję sobie tym klejem dół tego słoiczka i spryskuję brokatem, a raczej Posypuję brokatem, tak, właśnie to miałam na myśli. I tam, gdzie miałam y, takie gaps, jak to się po polsku mówi, mysz Kamila, mysz Kamila, y, przerwy jakieś, to y, dałam sobie taki brokatowy lakier. Y, jeden to jest z Golden Rose, a drugi z Wibo. Będą linki na dole i w opisie właśnie jakie to są numerki. I wypełniam sobie właśnie te y, przerwy, te takie dziury tymi lakierami i tak prezentuje się efekt. I teraz jedziemy z prezentami, D I Y prezenty i kartka walentynkowa właśnie na prezent. Zrobiłam trzy takie kartki i ściągnęłam je z Pinteresta, także podlinkuję Wam też na dole mojego Pinteresta, bo właśnie mam dużo porobionych takich tablic. I teraz sobie wyznaczam mniej więcej takie linie, żebym prosto napisała właśnie ten tekst. I piszę właśnie sobie najpierw ołówkiem, nie jestem takim <laughs> hardcorem, żeby najpierw napisać pisakiem, także napiszę sobie, napisałam sobie to ołówkiem i teraz piszę sobie y, takim pisakiem You've stolen y, a pizza, my heart. I pomyślałam, że to są super, super, super napisy. Możecie sobie też po, napisać po polsku cokolwiek chcecie, co Wam do głowy przyjdzie. I ja ten pisaczek mam od mojej siostry, ona ma to ze sklepu plastycznego i to jest taki odpowiednik Sharpie Markers. I teraz rysuję sobie ten kawałek pizzy, przerysowuję. Jeżeli nie umiecie dobrze rysować yy, i nie umiecie na przykład przerysować tego kawałka, zawsze można wziąć yy, stary mój sposób, czyli przyłożyć do komputera kartkę i przerysować i yy, odrysować właśnie ten kształt i też super wyjdzie. I teraz sobie takim y, czerwonym markerem wypełniam właśnie te serduszka. I tak prezentuje się pierwsza kartka, czyli You've Stolen a Pizza My Heart. I taką kartkę możecie właśnie dać y, albo chłopakowi, albo koleżance, albo mamie, tacie, komu tam chcecie. I drugą kartkę, jaką zrobiłam, to było Words cannot express so how much you mean to me. I ostatnia Be My Valentine, taka ze strzałkami. I teraz będzie prezent drugi, czyli lakier plus pilniczek dla mamy, dla koleżanki, dla siostry, dla kogo tam chcecie. I wycinam sobie teraz taki kształt, na którym mam napisany mm, I'd file you under A for awesome. I teraz biorę sobie, odrysowuję większy kształt niż ten napis, takie kółeczko i na brokatowej piance.
I wycinam sobie dwa takie kółeczka. I ja sobie obrobiłam właśnie ten napis w Photoshopie i wzięłam sobie ten kształt z Google, także też będą wszystkie linki na dole. I teraz odklejam sobie właśnie te osłonki i przyklejam ze sobą, sklejam właśnie te dwa kółka. I teraz biorę znowu Wikol klej, troszeczkę daję właśnie na tą brokatową piankę i przyklejam ten napis. Teraz wycinam sobie też z tej brokatowej pianki taki cieniutki paseczek i sklejam sobie ten pilniczek z lakierem. I mój pilniczek jest z Rossmanna, to jest pilniczek szklany, za około chyba trzynaście złotych go kupiłam, bardzo się świetnie sprawdza. I teraz biorę sobie ten napis i robię w nim taką dziurkę. Możecie to zrobić dziurkaczem, czym tam chcecie. Ja wzięłam takie narzędzie do wbijania jetów i robię właśnie dziurkę. I teraz biorę sobie kordonek taki czerwony, ucinam kawałek właśnie tego kordonka i składam go na trzy części albo na cztery, nie pamiętam. I przycinam właśnie te końce. Przycinam te końce i yy, tak roluję ten, te wszystkie, yy, właśnie ten kordonek, żeby mi się przeplótł przez tą dziurkę na drugą stronę. I właśnie przeplatam ten sznureczek i przywiązuję do y, tego pilniczka i lakieru. I ten pilniczek i lakier są moje, także wiecie, nawet mam pomalowane y, paznokcie tym, tym lakierem, ale chciałam Wam pokazać właśnie taki pomysł, jaki znalazłam na Pinterestie. I tak to się prezentuje wszystko. I teraz ostatnia część, czyli przepis na sercowe placuszki bananowe. I pomyślałam, że właśnie Wam pokażę, jak zrobić te y, placuszki przez właśnie foremkę sercową. I na początku rozgniatam sobie na taką papkę banana jednego. Dodaję jedno jajko i dodaję około trzy cztery łyżki płatków owsianych i mieszam wszystko ze sobą.
I teraz opcjonalnie doda-, dodaję około łyżkę cukru waniliowego i też wszystko ze sobą mieszam. Teraz wylewam oliwę z oliwek na y, patelnię, rozgrzewam troszeczkę tą oliwę i y, daję sobie właśnie tą silikonową sercową y, foremkę i nakładam sobie właśnie tą masę bananową i dzi-, podzieliłam sobie właśnie potem na dwa, zrobiłam dwa placki, bo moja mama przyszła i powiedziała: dziecko, przecież się ten jeden placek taki gruby nie upiecze. I w międzyczasie jak się piekły te placki, to robiłam sobie, zrobiłam sobie kawę z mlekiem, bo wtedy właśnie jadłam śniadanko. I tą, y, właśnie ściągam teraz tą silikonową foremkę, obracam placek na drugą stronę i dodaję teraz sobie serek waniliowy, posypkę taką kolorową i jeszcze takie perełki i wszystko zajadam ze smakiem. I teraz wiecie, jak zwykle standardowo będzie zaraz moja gadaninka. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Grubaśny kciuk na Was czeka. Subskrypcja na dole, jeżeli jesteś nowy i ten filmik Ci się podobał. I napiszcie mi, czy Wy właśnie będziecie dekorować swój pokój na walentynki, czy właśnie będziecie robić jakiś D I Y prezent na walentynki dla ukochanej osoby, yy, czy też właśnie dla koleżanki. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Napiszcie mi właśnie, czy chcecie więcej takich filmików, y, z D I Y na jakieś okazje, na jakieś święta, y, bo chętnie właśnie zrobię, ja bardzo lubię robić D I Y. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik i zapraszam Was na kolejne filmiki. Pa, pa!
Nóżki nie bolą. Czemu ja... O! Strzeliło w tym. Dobra. W zasadzie tylko
This ain't love, it's clear to see, baby. But darling, stay with me. But darling, stay.
Walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby, wanna make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my girl, my love.
Hello wszystkim!